Witam Was, widzowie, w szóstym odcinku serii Minecraft Poradnik Przetrwania. I dzisiaj najpierw chciałem Wam pokazać to, co tutaj zrobiłem pomiędzy odcinkami. A jak sami widzicie, przerobiłem farmę krów, zwiększyłem farmę pszenicy i trzciny. Tutaj wybudowałem mur. Tutaj chciałem zrobić taki mały magazyn na te rzeczy, co tutaj jest dookoła, ale jeszcze nie miałem pomysłu na ściany. <clears throat> Jak tutaj widzicie, sporo tutaj porobiłem. Tutaj mam takie detaliki fajne. Łóżeczko do spania. Poświetlałem. Zrobiłem inny design dróg. Zrobiłem też drogę do naszej kopalni. Tu zrobiłem taką mini farmę pnączy. A tutaj wchodząc dalej, tutaj przerobiłem drogę, tam puściłem drugą rzeczkę. To jakoś dużo się nie zmieniło. Tu muszę detale pododawać, ale tego jeszcze nie zdążyłem zrobić. No i tutaj się sporo zmieniło, bo tutaj mam łóżeczko. Tutaj jak pomiędzy nagrywkami gdzieś tutaj stanąłem i mi przyszedł creeper i uderzyło mi, to jest drugie już w tym miejscu łóżko, bo mi creeper rozwalił. Tą skrzynkę chciałem przenieść, ale miałem pełny ekwipunek, więc już nie zdążyłem. A tutaj mamy farmę ziemniaków. Mniej więcej gdzieś tutaj trochę ją przesunąłem. A, jeszcze zjeść muszę. Więc przepalam sobie ziemniaki, bo tam tych ziemniaków mam sporo. Tutaj mam taki magazyn. To jest farma buraków, a to jest farma marchewek. I tutaj na przykład mam buraki. No i ogólnie to będę magazynować sobie te rzeczy, a później będę to przenosić do magazynu. I w zasadzie to tyle. I dla mnie to było parę godzin roboty. A dla was to tylko to szybko omówiłem. No i tak. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się mapami. Muszę to dokładnie przypomnieć, bo dawno, dawno map nie robiłem, ale zrobimy sobie dzisiaj mapę i odkryjemy biom wiśniowy. Powiem, o co z nim chodzi. A jak widzicie, może nie tutaj, bo tej trzciny ogólnie mam niewiele, ale przejdziemy, a może jeszcze jedną rzecz wezmę. Wezmę sobie trochę żelaza, trochę mam tego niewiele. Niedługo będziemy musieli pójść do cave'a, ale ja pewnie to zrobię pomiędzy odcinkami. A w następnym odcinku idziemy do Netheru. <clears throat> Robimy dwa kompasy. I po co są nam dwa kompasy? Gdyż <clears throat> Żeby stworzyć mapę, o, jak sami widzicie, tutaj mam dużo <clears throat> papieru. Żeby stworzyć mapę, potrzebujemy jednego kompasa dookoła papieru. I wtedy tworzymy pustą mapę. Gdy się przejdę tutaj do góry, kliknę i mi napisało mapa. I ja bym chciała ją teraz zwiększyć, bo tutaj mamy te farmy. <clears throat> Bo tak, tutaj mamy farmy. Farmy zbóż, tutaj mamy zwierzęta. <clears throat> Tutaj mamy trzcinę, a tu ja jestem, to jest chyba gdzieś mój domek, tu chyba. A tutaj jest jeziorko, a tu są farmy te. <clears throat> Ale można stworzyć też stół. Ja się chyba przejdę do góry. Tutaj się stworzymy. <clears throat> Z desek zrobimy. I właśnie to jest crafting na kartografik. Kartograficzny stół. I tutaj dajemy mapę, dajemy kartkę i ją powiększamy. <clears throat> I ją tak powiększamy teraz aż do maksimum. Gdzie już nie mogę. No. Się tym pobawiłem. Ale teraz będziemy mieć pełną mapę. I to jest moja właśnie cała baza. I właśnie, dlaczego chciałem stworzyć dwa kompasy? Dlatego, że bardzo tutaj blisko, a nie chyba w tą stronę, bo musimy iść tam, w tą stronę. Nie, tutaj będziemy odkrywać. Dobra. Ale stworzę jeszcze jedną mapę. <clears throat> Tutaj trochę spadłem. Nie starczy mi, to muszę sobie dorobić. Robimy sobie jeszcze jedną mapę. <clears throat> Tam, na wprost. I jak wyjdziemy z tej mapy, wychodzimy tutaj z tej mapy. O, tam mamy ul po prawej. I teraz jak już wyszedłem z tej mapy, bo to jest tylko kółko, to klikam drugą i już mamy całkowicie inną mapę. Tam? Tak, tam.
No i teraz jak stworzyliśmy sobie tę mapę, to idziemy jeszcze powiększyć tę mapę i zobaczę. O, piesek! Ale kości nie mam na stanie, także wszystkie przerabiałem na mączkę kostną. I też mączka kostna mi się przydała tak, do trawy, do krzaków. Krzaki pewnie zaraz będę mógł pokazać, przy okazji jak będziemy chodzić. No ale... A tam no, pewnie będziecie ciekawi, co ja będę chciał tutaj zrobić. Tutaj najprawdopodobniej jakieś królestwo powstanie. Ale to jeszcze na pewno nie w tym odcinku i nie w następnych. No, na teraz jest rzecz taka, że musimy, znaczy ja muszę, musimy zrobić tak. Będzie odcinek o magazynie, jak będziemy razem budować magazyn i jak będziemy robić kopalnię, ale to w przyszłości. No i pobawimy sobie się. To jest skala 1 do 16. Czyli wrzucamy tutaj teraz tą mapę 1 do 1. I teraz mam skalę 1 do 8, 1 do 16. Aha, to jest ta sama mapa. To jest ta sama mapa. Dobra, to na razie przykombinowałem, coś z tą mapą zrobię, nie wiem. Podaj się. Nie jestem dobry w mapy. Chyba jestem przygotowany, a więc idziemy <clears throat> na explore. A bardziej eksplorację. Jak tam już pewnie widzicie, powinno nam się już zaraz, a na razie nie widzicie, powinno nam się zaraz już wyłonić ten oto las. No i teraz tak. Jest to wiśniowy biom i żeby nikt się nie pomylił, nie ma tam wiśni. Na pewno bym chciał trochę pozbierać tych... <clears throat> Tego na pewno też przy okazji mogę pozbierać, bo się tego sporo zbierałem. To jak już tutaj jestem, to sobie pozbieram. No i tutaj jest na łąkach coś takiego, a tu mamy taką odmianę różowe kwiaty. No i też są fajne do dekoracji. Jak sobie nazbieramy. <clears throat> No i tyle powinno mi wystarczyć. Ja mam tu zaraz koło bazy, więc tego dużo nie będę zbierać, bo w każdym momencie mogę się tutaj udać, jakby pozbierać. Zetniemy sobie też to drzewo wiśniowe. Te tutaj widzicie na załączonym obrazku. One mają taki specyficzny wygląd, przez co się dużo ciężej je tnie niż normalne drzewo, ale wygląd jest fajny. Bo jeśli jest to różowe drzewo, to przydaje się do niektórych budowli. Ma fajny odcień, więc na pewno coś z niego pobudujemy. A tu już mam sadzonki. Tak wyglądają ich sadzonki. No już tutaj widać, że są poskręcane. To nam się nie przyda. I może jeszcze mi się nożyczkami uda zebrać trochę tych liści. Dobra, tyle powinno starczyć. I tu są właśnie te krzaki, o których mówiłem. Tak wyglądają. No i w zasadzie to cały biom spotyka się do tylu. Właśnie wam mówiłem cały biom wiśniowy, całego część. Nie może się w nim respić wioska. Wydaje mi się, że jest większa szansa na ule, a więc fajnie. Ale nie ma to jakoś dużo tych rzeczy. Także idę. No tutaj coś takiego, okej. Wracam do wioski na chwilę. Odłożę te przedmioty, które tutaj widzicie. I idziemy. Przy okazji jeszcze zwiedzamy sobie tamte rejony, czyli lodowe góry. Nie momencie tylko z lodowym biomem. No i jestem. Już idziemy. Przespałem się, odłożyłem przedmioty, jak widzicie, pusty ekwipunek mam. I możemy iść na eksplorację lodowych gór. Przy okazji sobie odkryjemy trochę mapy. No, w lodowych górach to są jedyny biom, pod którym można spotkać emeraldy. To jest waluta, którą tradują się, że tak powiem, czyli można tradować się z osadnikami, czyli wymieniać za różne przedmioty, że tak powiem. I teraz tak, tutaj mam jedwabny dotyk, więc sobie pozbieramy tak. A, tego się nie da zebrać dotykiem. A, bo to trzeba łopatą, okej. I tutaj tylko wychodzą śnieżki. Ja tutaj wam pokażę, bo nie mam na łopacie jedwabnego dotyku. Mam dopatrzenie. I robimy tak bloki śniegu. I tutaj robimy tak te. I teraz tak. Więc ja sobie tutaj trochę tego śniegu pokopę.
Choć można zrobić sobie bałwana i pod nim też kopać śnieg, także nie będę tego za dużo kopać, żeby tutaj też tego terenu nie zniszczyć za bardzo. I jak widzicie, stakłam się tylko do 16. Ale na prosto można to zrobić tak i dużo mniej miejsca zajmie. Fakt. Jeśli ktoś chce mieć śnieżki, to może, ale dwa bloki, może jeszcze w tym odcinku pokażę, jak zrobić bałwana. A tutaj z takim wykupuję sobie lód. Mamy zbity lód, bo jest zwykły lód. Może tutaj lód. O, kamień nam się nie przyda. No i teraz tak. Najpierw jest lód. Lód chyba możemy połączyć. Zbieram sobie tego trochę więcej i zobaczę, bo najprawdopodobniej wybieram to jest lód zwykły. Bo zwykły lód można roztopić, ale tutaj żelazo sobie jeszcze pokopiemy. Zbity lód już nie można rozmrozić. Jest też niebieski lód. No, ale muszę tutaj przejść do... Tu. I teraz tak. Niebieski lód tworzymy z 9 zbitych lodów, a zbity lód z 9 zwykłych lodów. I tak wyglądają craftingi. No i ten biom nie ma tu jakoś za dużo, gdyż są tylko góry. Na zwykłym zimowym biomie to powinny być jeszcze świerkowe, powiem, świerkowe drzewa, ale to jak są góry ze świerkami. Jeszcze może... O, i jeszcze nie powiedziałem o jednej rzeczy. Występują tutaj kozy, które czasami mają ochotę na nas poszarżować. I sprawa wygląda tak, że jeśli uderzą w jakiś kamień czy w jakieś drewno, oczywiście to musi być osobnik z rogami, to wtedy on, tak powiem, wyrzuci nam róg, który można różnie grać. No i to jest właśnie sypki śnieg. Dlatego moje niedopatrzenie, nie wziąłem butów. Patrzcie, jakbym zapadł się tutaj gdzieś dalej, to ja tu mógłbym do jakiejś w kopalni wpaść. I totalnie zginąć. Nie wziąłem wiaderka z wodą. Totalnie moje niedopatrzenie. Teraz będę się męczyć, żeby tutaj wyleźć.
Także bardzo duże moje niedopatrzenie. Zbity ten N naprawdę może pokrzyżować plany. Także pozbieram sobie piecyk, zrobię wiaderko, pozbieram trochę tego i idziemy dalej. I już będziemy pewnie trochę dalej. No i jestem. Pochodziłem trochę, żeby zdobyć 4 skóry na skórzane buty. Przypaliłem sobie i zebrałem trochę tego sypkiego śniegu. O! To jest szczęście, to zamienię sobie na dotyk. I teraz tak. Tutaj jest złoże emeraldu. Jest jeszcze oczywiście łupkowe złoże emeraldu, ale jego dzisiaj nie będziemy szukać, jest ono bardzo rzadkie. Jeszcze w teleskopie sprawdzę, czy przypadkiem nic nie ma. Czy przypadkiem się coś nie schowało. A, i miałem wam powiedzieć, <clears throat> zrobiłem dwa diamentowe napierśniki. W poprzednim odcinku zrobiłem jeden diamentowy napierśnik, a później stworzyłem drugi i obydwa enchantowałem na ochrona 3, niezniszczalność 3. I to połączyłem i mam teraz ochrona 4, niezniszczalność 3. No i tutaj już bym zamienił sobie te buty. Bo teraz, jak tutaj widzicie, macie sypki śnieg i normalnie mogę po nim chodzić. I dostaliśmy advancement lekki jak piórko. Trzeba się przejść po sypkim śniegu w skórzanych butach, tak jak ja mówię. Ciesz, ja mogę zrobić tak. Okej. No tak mogę po prostu zrobić. No, ale nie będę się tak bawić. Spróbuję tutaj się wspiąć na tą górę. A na razie się prześpimy. I tylko mi to łóżko nie spadło teraz. <clears throat> Ja przy okazji chciałam pójść do cave'a, żeby pozbierać trochę żelaza. Okazało się, że ja mapę miałem odkrywać. O mapie totalnie zapomniałem. No, a okazało się, że tutaj mam bardzo dużo żelaza. No, żelaza i sądzę, że nie będę musiał iść. I teraz tak.
Tam daleko, hen hen, widziałem taką górę, że wam przejdę się i pokażę. A tutaj widzimy <clears throat> bardzo długą linię szczytową, że tak to nazwę. Ona się tak bardzo rozciąga. Na pewno będę chciał tutaj coś kiedyś zbudować, bo to naprawdę jest mega ładne. I coś tu sobie wybudujemy kiedyś. Jeszcze nie wiem kiedy, ale na pewno coś tutaj sobie wybudujemy, bo to jest naprawdę fajne miejsce i no, może nam się przydać. <clears throat> W sensie nie przydać, tylko może być naprawdę bardzo ładne. I to, co ja chciałem pokazać. Tutaj mam odmianę góry bez żadnego świerku, a tam mamy górę, która jest troszeczkę świerku, a tam już jest dużo świerku. To są wielkie pasma tych gór. A jak mówiłem w pierwszym odcinku, pod górami takimi jest miasto Wardena. A do miasta Wardena sądzę, że na razie nie będę wchodzić. Jest na daleko, daleko. To jest Warden, to jest drugi pod względem... O, ja się przestraszyłem. A zabiłem z tego Endermana. No. Z drugiej pod względem... <clears throat> Zadymiarz, który... Tfu. Z drugi mob, który zadaje najwięcej obrażeń w Minecrafcie, zaraz po no, naładowanym creeperze, ale on teraz wybucha, a Warden powoli zadaje, że tak powiem. I sobie powrzucamy, żeby mieć więcej trochę miejsca. A, i sobie przekolorowałem to. No i teraz tak. Tutaj będą te góry. To przejdziemy się jeszcze na tą odmianę świerkową. Jak uważnie zauważyli, że poszedłem po świerki, ale chciałem poczekać z wami. Do was. <clears throat> I tu jestem ciekawa, jaki to jest biom. Bo mi się wydaje, że to jest śnieżna tajga, ale sprawdzimy, zobaczymy, jaki to jest biom. Jest to biom Grove. Czyli wydaje mi się, że coś na zasadzie gór, tylko... No. A więc po prostu tutaj mam takie drewno świerkowe, ale drewno świerkowe będziemy omawiać razem z tajgą i tundrą. Albo po prostu tajgą. Która też jest niedaleko, kiedyś się przejdziemy. No. Taka zmyłka. Oj, patrzcie, to jest sypki śnieg i do niego nie wpadam, bo mam te buty.
No, może jeszcze na zakończenie odcinka znajdziemy jakiś emerald. <clears throat> Ale to raczej by było na tyle z tego odcinka. Trochę źle to sobie zaplanowałem, bo myślałem, że przejdziemy mapy, wiśniowy biom, może te góry. Okazało się, że na tych biomach jest mało co do opowiadania. O, i tam już widać normalną tajgę, ale to nie w tym odcinku. No na pewno nie w tym odcinku. Spokojnie wszystkie biomy omówimy, a uwierzcie mi, że jest ich sporo. A, i jeszcze wiśniowy biom zawsze się respi. Jego jeszcze nie widziałem daleko od takich lodowych gór. Czyli jak widzicie wiśniowy biom, to najprawdopodobniej zaraz koło niego jest góra lodowa. Ale odwrotnie to już nie, to nie działa. Tak mi się wydaje oczywiście. No bo góry takie, które teraz po których chodzimy, o, króliczki, zostały zrobione, nie pamiętam kiedy, w której wersji, ale na pewno dużo wcześniej niż wiśniowy biom. Z której strony wiśniowy biom został dodany w 1.20. A może niedługo będzie 1.20.2. <clears throat> Fajnie by było. Wtedy było pewnie nowe rzeczy do robienia. No i jak widzicie, trochę tej mapy sobie już ozdobiliśmy. Jeszcze na pewno będę chciał pokazać Wam, jak stworzyć ramkę i wrócę do tej ramki tą mapę, ale pozbieram tylko to żelazo. Tutaj miało być żelazo. No dobra. Ja się z Wami żegnam. Czy nie żegnam, tylko robię cień. Zobaczymy się za chwilę, jak już wrócę do bazy. A więc widzimy się za chwilę. No i jestem. Zdążyłem się ledwo przespać. Już przyszedłem. I tak. Teraz chciałem stworzyć, muszę znaleźć tutaj skórę. Dwie ramki na przedmioty. <clears throat> Tylko nie, na patyki. I tutaj tworzymy dwie ramki na przedmioty.
I teraz w bazie na ścianie stworzymy sobie coś takiego i jedną mapę sobie stawimy. I my jesteśmy... Tak, ale my jesteśmy tutaj, więc to powinno być po prawej, fakt. Ciekawe. Na F to tak. <clears throat> Ja musiałem przejść w tą stronę albo w tamtą stronę. No to możemy jeszcze jedną stworzyć mapę. Znaczy, może myślałem, że już skończę ten odcinek, <clears throat> ale chciałem zrobić dwie mapy. Mieć taką klamrą już to zrobić, a więc jeszcze tu sobie szybko przelecę. Zrobię to. No i zaraz do was wracam. No i jestem. Widzicie, udało mi się drugą mapę zrobić. Teraz to trochę przestawimy na tu. I tu. I to się już nam fajnie łączy. Ale jak widzicie, sporo jeszcze mamy do odkrycia. Jak będę mieć coś ciekawego jeszcze do odkrywania, to razem sobie podkrywamy, popowiadam pewnie wszystkie biomy. Oczywiście tutaj tego zwykłego lasu i zwykłe polany nie będę opowiadać, bo chyba już to nie jest takie trudne do ogarnięcia, tutaj nic ciekawego akurat nie ma. No ale ja będę się z wami żegnał, zostawcie łapkę w górę, suba i cześć!